Śpiewajmy Panu, bo swój lud miłuje.
Niech się chwalą wznieszą święci, niech się weselą na łożach tysiący. Chwała Boża niech będzie ich ustom, to jest chwałą wszystkich Jego świętych.
Śpiewajmy Panu, bo swój lud miłuje.
Ісус проповідував Євангеліє Царства та зцілював всяку хворобу в народі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Pan z wami.
І з духом Твоїм.
Słowa Świętej Ewangelii według świętego Mateusza.
Хвала Тобі, Пане.
Gdy Jezus usłyszał, że Jan został uwięziony, usunął się do Galilei. Opuścił jednak Nazaret, przyszedł i osiadł w Kafarnaum, nad jeziorem, na pograniczu Zabulona i Neftalego. Tak miało się spełnić słowo proroka Izajasza. Ziemia Zabulona i ziemia Neftalego, droga morska, za Jordanią, Galileja pogan. Lud, który siedział w ciemności, ujrzał światło wielkie i mieszkańcom cienistej krainy śmierci światło wzeszło. Odtąd począł Jezus nauczać i mówić: nawracajcie się, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. I obchodził Jezus całą Galileję, nauczając w tamtejszych synagogach, głosząc Ewangelię o Królestwie i lecząc wszelkie choroby i wszelkie słabości wśród ludu. A wieść o nim rozeszła się po całej Syrii.
Przynoszono więc do Niego wszystkich cierpiących, których dręczyły rozmaite choroby i dolegliwości, opętanych, epileptyków i paralityków, a On ich uzdrawiał. I szli za Nim liczne tłumy z Galilei, z Dekapolu, z Jerozolimy, z Judei i zza Jordanii. Oto słowo Pańskie.
A Tobie, Chryste.
Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodził się. Umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, czcigodne, wielebne siostry zakonne, drogie ministranci, organisty, kochani parafianie, umiłowane Boże dzieci. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię, albowiem bliskie jest Królestwo Niebieskie. I to zdanie, to jedno reczenie, które dzisiaj czytamy w Mateuszowej Ewangelii w 4 rozdziale, od razu nas tak, chcąc nie chcąc, sprowadza na Wielki Post. Ale to jest taka druga natura nasza, tak jak my mówimy nieraz, że prywyczka, zwyczaj jakiś to jest druga natura ludzka, bo człowiek do czegoś się przyzwyczaja. I tak nauczyli się, że modlimy się na przykład Anioł Pański za zmarłych, drogę krzyżową w Wielkim Poście, nawrócenie to też jest tylko Wielki Post. Ale prawda jest taka, że samo to słowo, które Pan Jezus mówi, bliskie jest Królestwo Niebieskie, to jest właśnie Boże Narodzenie. Dlatego, że jak może być bliżej niebo, jeżeli już sam Bóg jest pomiędzy nami? Jak może być bliżej Pan Bóg, jeżeli Chrystus wcielony przychodzi do nas? Jak można jeszcze o większy cud prosić Pana Boga, jeżeli sam Bóg staje się człowiekiem i jest obecny wśród nas? Już innego nieba nie może być. Innego Królestwa Bożego nie istnieje. Tylko tam, gdzie jest Pan Bóg, tam jest Królestwo Boże. I my nawet świadomi tego, tak czysto po ludzku, logicznie możemy powiedzieć, kiedy przyjmiemy na mszy święte komunię, kiedy przyjdzie Pan Jezus w Eucharystii, ciało i krew Pańska, To my możemy powiedzieć, przyszło Królestwo Boże. Tak jak na przykład Symeon. Przypominamy sobie, kiedy maleńkie Dzieciątko Boże, Maryja, Matka Boża, święty Józef, opiekun, zanieśli do świątyni i przyszedł kapłan Symeon, wziął to dziecko na ręce i mówi: teraz, Panie, możesz zabrać moje życie. Ja zobaczyłem Królestwo Boże, ja zobaczyłem zbawienie Izraela. To przecież nie był koniec świata. To nie była jego śmierć, że on zobaczył Chrystusa i musiał umrzeć. Ale był gotowy, czekał na to spotkanie, specjalnie prosił Pana Boga, aby Bóg dał jemu dożyć do tego momentu, żeby spotkać się z Panem Bogiem. Kiedyś byłem poproszony do jednej chorej osoby, starszej, takiej babci, było to w Donbasie. I kiedy przyszedłem do domu, przyniosłem Pana Jezusa, to ta babcia taka szczęśliwa mówi: ja tak gorąco modliła się, żeby Pan Bóg dał mnie doczekać, spotkać się z Nim na ziemi. To jest wielki cud, żeby przyszli. A teraz Pan Bóg mnie może zabrać w tej chwili. Wyspowiadajcie mnie, dajcie komunię i jutro możecie mnie pochować. I ona z taką radością przyjęła tą komunię, mówi, że całe jej życie na pewno było nastawione na to, aby spotkać się z Chrystusem. Bo nie było takiej możliwości, żeby często być na mszy świętej, żeby w ogóle widzieć kaplana czas od czasu, żeby pójść do kościoła na mszę świętą. I ludzie nieraz proszą, albo bardzo często proszą o to, żeby dożyć do spowiedzi, a żeby dożyć do przyjęcia Komunii Świętej. I tak powiem szczerze, potem tak nauczony tą babusią, tą starszą osobą, bardzo często tak praktykowałem, kiedy przygotowywałem się do spowiedzi, kiedy trzeba było sobie zrobić rachunek sumienia, kiedy miało być jakieś święto, czy tak samo jak zawsze z dzieciństwa u nas było praktykowane w domu, że jak jechaliśmy gdzieś w dalszą drogę, to my zawsze szli do spowiedzi. Dzisiaj ta dalsza droga to już jest krótka droga, ale kiedyś pamiętam, nawet jak my mieli jechać z mamą do Chmielnicka, to przecież to godzina jazdy, do Chmielnicka, do maminego brata, do wujca Frania, to my szli jeden dzień rańszy do kościoła i spowiadali się.
I prosili w zakrystii jeszcze księdza proboszcza, księdza Władysława Wanaksa, żeby nas pobłogosławił, bo my jedziemy w daleką drogę, bo to trzeba pójść na autobus, zajechać, potem wrócić i tak dalej. To było całe происшествие, a dzisiaj można 2-3 razy na dzień być w Chmielnickim. I co ciekawe, nie wiem, czy to jest bardzo ciekawe, czy może i tragiczne, że dzisiaj ktoś jedzie gdzieś do Kijowa, do Lwowa, tam nie wiem, jeszcze kudś tam i nie prosi o błogosławieństwo, bo вже привикли, bo coś tam, raz, dwa i вже tam. A to nieraz człowiek 2 metry może pójść i zrobić jakaś przygoda nieoczekiwana. I właśnie to błogosławieństwo było właśnie potrzebne i spowiedź przed jakąś ważną drogą albo długą drogą. I właśnie wtedy tak sobie jeszcze raz przypomniałem, że tak mnie w domu uczono. I wtedy, kiedy tak babcia tam mi przypomniała, to też jak przygotowywałem się do spowiedzi, to tak po rachunku sumienia modliłem się i prosiłem: Panie Boże, dopomóż mnie dożyć do spowiedzi. Tak, bo to jest taka ważna chwila w naszym życiu. Czyli dzisiaj pomiędzy wszystkimi jelenkami, choinkami, dekoracjami, szopkami, wertepami, betlejemkami znajdujemy się przy Dzieciątku Bożym i mamy tą świadomość, że to nie jest Wielki Post, ale to jest czas wielkiej radości, który nie to, że wymusza, ale przynagla w nas nawrócenie. Trzymając Dzieciątko Boże, my możemy śmiało powiedzieć, Królestwo Boże jest przy nas. I pamiętam też z dzieciństwa te wszystkie zwyczaje, obrzędy, nabożeństwa przy żłóbku, kiedy my podchodzili i w stajence był Pan Jezus gdzieś daleko, tam gdzie na przykład teraz jest też żłóbka, były różne tam jeszcze dodatki, tam wszystkie jakieś lalki biegali, kaczki pływali i tak dalej. Ten Pan Jezus był aż tam gdzieś pod ścianą, a drugi Pan Jezus był taki większy do ucałowania, jak tutaj jest właśnie w kolysce, w żłóbku, w tym właśnie w stajence. I jak ja tak patrzyłem na to dzieciątko tam z daleka, mama mówiła: weź Janu w rękę tego dzieciątka. I wiecie, że to było inne uczucie. To tak by się chciało w tym momencie sprawie umrzeć i oddać życie Panu Bogu. Jak się trzymało tą figurkę Dzieciątka Bożego, to człowiek był taki gotowy wszystko Jemu poświęcić, tak wiele obiecać.
I pamiętam, kiedy właśnie trzymałem tą figurkę, modliłem się, całowałem, to mama mnie z pleców jeszcze tak obejmowała i do ucha mi mówiła: i co, będziesz dobry? Będziesz słuchać się, nie będziesz robić zbytki, nie, nie będę, no to połóż dzieciątko. I ja wtedy szedłem taki święty anioł do domu. No, na dużo mnie nie chwatało, w domu zaraz jakieś pradzielki, jeszcze coś tam, jak to dziecko, ale to był taki moment świętości. Tak, dotknął się nieba. I to nie był Wielki Post. W ogóle myśl wtedy nie była mi, że to jakaś droga krzyżowa, czy gorzki żalem, czy pustynia, Pan Jezus 40 dni na pustyni. To właśnie był moment tego szczęścia Bożego Narodzenia. I dzisiaj my, wpatrując się w Dzieciątko Boże, już widzimy w Panu Jezusie Mesjasza, tego proroka oczekiwanego, który przychodzi jako Zbawiciel i żeby dać nam łaskę zbawienia, mówi: nawracajcie się. Bo dlatego to nawrócenie jest potrzebne, aby w naszym sercu zakrólowało niebo, aby w naszym sercu Pan Jezus znalazł miejsce, gdzie będzie uczczony i przyjęty jako Król. I my naprawdę dzisiaj możemy powiedzieć, że świętując Trzech Króli, żyjąc właśnie w tym czasie po objawieniu Pańskim, jeszcze wczoraj, można powiedzieć, usłyszano te słowa Trzech Królów, którzy przyszli i przynieśli dary. Trzeba powiedzieć, że to było święto tak naprawdę czterech królów, bo jeden z nich był najważniejszy, ten najmniejszy, któremu imię Pan Jezus. I my możemy nawet tak w liturgii, możemy nawet w swojej pobożności zwrócić uwagę na królów ze wschodu, na mędrców, którzy przyszli, którzy przynieśli dary i zapomnieć, że to jest król najważniejszy, ten maleńkie dziecko Boże, że On jest królem wszechświata. To tak obrazowo mówiąc, jakby, nie wiem, tam do prezydenta przyjechali deputaty i wszyscy koło tych deputatów tam skaczą, dogadzają, wszystko robią, a ktoś mówi: czekajcie, to przecież prezydent jest ważniejszy, tak? To gdzieś tam, że zapomnieli. Kiedyś mówiłem, mam taką historię jednych znajomych z Żytomierza, taka rodzina z domowego kościoła, pan Jurek, on bardzo ciekawy człowiek, wykształcony, już pensjoner, a jeszcze w tym roku otrzymał jeszcze jeden dyplom, bo tam chciał się wyuczyć na jakiś tam magistrów.
Ale co ciekawe, z tymi dyplomami, które on tam ma, niezliczona ilość, on pracuje uborszczycą, тобто zamiata w administracji podwórka. No i oczywiście mówi takie sytuacje, tam milion tych różnych historii jest ciekawych, ale jedna z nich mówi, kiedyś tam odgarnia śnieg, przyjeżdża mer goroda Żytomira, jak-niebudź tam postawił maszynę, szybciutko pobiegnął, gdzieś tam biegnie, bo jemu trzeba na zebranie. I pan Jurek przychodzi, jemu drogę, dzień dobry, panie tam mer, każe, ja was bardzo proszę, odjedźcie maszyną, bo już mnie trzeba tu pozamiatać. On mówi, ja дуже spieшу, ja nie mam czasu, ja zaraz poproszę szofera swojego, żeby kierowca przyszedł i odjechał. I Jurek każe, a ja stoję przed nim, patrzę jemu w oczy i mówi, ta що przyjdzie kierowca mera, to on może mnie nie posłuchać, a wy weźcie, odjedźcie. I mer wrócił, odjechał, tak? Co tam mer? Od kierowca to ważne, on może nie posłuchać mnie, bo on kierowca mera. A wy weźcie, odjedźcie maszynę. I mer wrócił się, вже zapomniał, że spieszył kudась, siadł na tej maszynie, odjechał, postawił jak trzeba. I my tak czasem też zapominamy o Panu Bogu, który jest najważniejszym królem, tak? To dobrze, że zwracamy uwagę na mędrców, ale dzisiaj, kiedy my patrzymy się nawet tak z prawdziwą i to taką potrzebną korzyścią naszego zbawienia, patrzymy na to, żeby nie stracić nieba, żeby otrzymać łaskę zbawienia. I możemy tak się zapatrzyć na swoje zbawienie, że zapomnieć o tym Królestwie Bożym, że to Pan Bóg ważny, że to On nas zbawia, że to nie jest nasza zasługa, że my idziemy do nieba. Tak? I dlatego dzisiaj Pan Jezus jeszcze raz nas uświadamia, że nasza sprawa jest nawrócić się, a Bóg daje Królestwo Boże. I dlatego w Ojcze Nasz mówimy: przyjdź Królestwo Twoje. Prosimy, żeby Pan Bóg dał to Królestwo. Nie to, że my sobie Jego wymyślimy, zrobimy tutaj na ziemi, będziemy się cieszyć, bo nam tutaj dobrze. Ale to ma przyjść Królestwo od Pana Boga. I dzisiaj przy tym Dzieciątku Bożym tego my się uczymy, żeby na tyle być otwartym naszym sercem, żeby przyjąć Pana Jezusa, żeby radować się Nim, żeby zobaczyć, że tam, gdzie jest Bóg, tam jest niebo. I żeby nie budować sobie nieba bez Pana Boga, ale wchodzić w to gotowe niebo, które Pan Jezus nam przynosi. Dlatego prośmy Boga o tą świadomość bliskiego Królestwa Niebieskiego, I to rzeczywiście nie musi być powiązane ze śmiercią, że my mamy umrzeć, bo dopiero idziemy do Królestwa Bożego. My przecież jesteśmy żywi ludzie i przyjmiemy Pana Jezusa w Komunii Świętej i dalej będziemy żyć, a Królestwo Boże będzie w naszych sercach. I to Królestwo Boże poniesiemy do naszych domów, do naszych obowiązków, do naszych bliźnich i trzeba będzie im powiedzieć, że jest Pan Bóg, że my tego Pana Boga przynosimy Wam, że my nawet kiedy idziemy z kolędą na Boże Narodzenie, to głosimy Chrystusa, zbawienie. My mówimy, witamy się, niech będzie pochwalony jest Chrystus, Chrystus narodził, tam wochrystył się, objawił się, tak? Ale możemy też przyjść z kolędą i powiedzieć, nawracajcie się, Królestwo Boże bliskie. I ludzie mogą patrzeć, czy my czasem popiół nie przynieśli na głowę, a my możemy przynieść kredę i napisać im na drzwiach błogosławieństwo domu. Czyli to słowo, to zdanie, które słyszymy, jest jak najbardziej bożonarodzeniowe, żeby się nawrócić, aby przyjąć Pana Jezusa całym sercem, niepodzielnym, kochającym, aby z taką miłością kiedyś wrócić do Boga, do nieba, po wieczną nagrodę. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodził się.